Dzisiejszy mecz z liderem w tabeli. Jak może pan skomentować to widowisko?
Możemy znowu sobie pluć w brodę, ponieważ po raz kolejny byliśmy zespołem, który miał więcej sytuacji do zdobycia bramki, jednak raziliśmy nieskutecznością. Myślę, że zespół gospodarzy miał tylko jedną sytuację, gdzie strzelił w poprzeczkę. Później z niewiadomych przyczyn sędzia nagle podyktował rzut wolny pośredni. Nie widziałem tam żadnego zagrania na takowy. No i niestety znowu straciliśmy taką dość przypadkową bramkę. Mimo to mogliśmy jeszcze zdobyć w końcówce meczu bramkę, ale dwie doskonałe sytuacje zostały niewykorzystane. Bardzo duży niedosyt po dzisiejszym meczu pozostał. Szkoda, ponieważ chłopacy dość dużo energii i wysiłku włożyli w ten mecz. Myślę, że ten remis nie jest wynikiem sprawiedliwym z przebiegu gry i trudno, gramy dalej. Ważne, że ten dystans do lidera się nie powiększył, został na tym samym poziomie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzisiejsze spotkanie z wiceliderem w tabeli. Bardzo piękna gra. No niestety remis i po jednym punkcie. Jak może pan skomentować to spotkanie?
Znaczy, czy piękna gra, no był to na pewno taki pojedynek z pełną, z pewnym ładunkiem emocjonalnym dla jednej i dla drugiej drużyny. Z racji lokalizacji naszej miejscowości na pewno dodatkowe emocje tutaj wzbudzał. Ja myślę, że wynik, z którego się cieszę po tym meczu, mieliśmy troszkę personalnych zawirowań. Myślę, że mecz mógł być i był takim widowiskiem, które przysporzyło kibicom wielu, wielu, wielu emocji. Czy piękny? Niech każdy sobie odpowie na to pytanie. Na pewno nas cieszy nie przegrana, bo goniliśmy wynik w tym meczu, także dziękuję zespołowi za, za postawę, za bramkę i patrzę w przyszłość z optymizmem.
Dziękuję.
Dziękuję.